Każdego dnia musisz wcześnie wstawać, kiedy jeszcze jest ciemno, przygotować się do pracy i spędzać w samochodzie lub komunikacji niezliczone godziny. Nie zdajemy sobie sprawy, ile czasu i pieniędzy marnujemy na same dojazdy. Szacuje się, że Polakowi dojazd do pracy zajmuje około 45 minut. Niestety ze względu na coraz większą ilość samochodów i korki w godzinach szczytu, ten dojazd wydłuża się. Policz sobie, ile to rzeczy mogłabyś robić w tym czasie. A później 8-godzinny tryb pracy, który najczęściej kończy się brakiem efektywności, znużeniem i wypaleniem zawodowym. A gdybyś tak to wszystko mogła zmienić i pracować na własnych zasadach? Mimo to wiele osób nadal trwa na etatach, w biurach i marnuje swój potencjał oraz marzenia dla własnej wygody. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy jest w stanie z dnia na dzień rzucić etat, pracę i przejść na swoje, bo każdy z nas ma wiele zobowiązań, kosztów stałych. Dlatego nie od razu Rzym zbudowano. Każdy z nas wielokrotnie słyszał, kiedy gdzieś na forum rodziny, znajomych opowiedział o swoim pomyśle, planie założenia działalności, czy rozwinięcia czegoś, czy chociażby rzucenia, zmiany pracy. Takie teksty typu: po co ci to, co miesiąc masz pensję, więc jest dobrze, masz dobrze płatną pracę, po co to zmieniać, ja w swojej pracy byłam od początku dorosłości do emerytury i tak dalej, i tak dalej. Według badania przeprowadzonego w lipcu 2021 okazuje się, że aż 31% pracowników umysłowych uważa się za wypalonych zawodowo. Za przyczynę wypalenia ankietowani uznali m.in. dużą odpowiedzialność przy niskim wynagrodzeniu, to aż 54%, potrzebę rozwoju zawodowego przy niskich szansach na awans 43% oraz duże obciążenie pracą w zbyt krótkim czasie. I tak trwamy w tym naszym wypaleniu, bo boimy się zmiany albo czekamy na idealny czas. Tymczasem on nigdy nie przyjdzie. Znam wiele przykładów cudownych kobiet, osób, mężczyzn, które w wieku nawet 50 paru lat nagle zmieniły swoją drogę zawodową. Zmieniły zawód, przekształciły się, czy to na studiach, czy to w różnego rodzaju kursach kilkumiesięcznych, zarzuciły to, co robiły zawsze i zaczęły robić coś nowego. Wyjechały na koniec świata i poczuły, co to praca freelancera, czy po prostu stacjonarnie w tym samym mieście Zmieniły po prostu swoją drogę i ścieżkę zawodową. Jest wiele takich przykładów i ja właśnie na tym kanale o pracy zdalnej będę opowiadała Ci o nich. Praca na własny rachunek czy jako freelancer to oczywiście wiele możliwości i pewna możliwość zmiana trybu życia, chociażby praca zdalna, własny harmonogram dni, miesięcy, świąt i dni wolnych czy pracujących, a także chociażby owocowe środy wtedy, kiedy chcesz. Praca na własny rachunek to również na początku przynajmniej dużo więcej pracy, zaangażowania i takiego nakładu, powiedziałabym, rozwoju, umiejętności, wielu czynności, które musisz wykonywać. Ale jest oczywiście zdecydowany plus, bo pracujesz dla siebie, a nie dla firmy, która w każdym momencie może powiedzieć Ci dziękuję, do widzenia. Punktem pierwszym i najważniejszym, który właściwie uświadomi Ci, ile potrzebujesz pieniędzy zarabiać oraz ile wydajesz w miesiącu. Przyznam, że jak wiele osób mówi mi o tym, że nie stać ich na własną firmę, na rzucenie pracy, to właśnie często mówię im, zrób ten rachunek sumienia, taki rachunek przychodów i zysków. Czyli policz, ile zarabiasz, ale ile przede wszystkim wydajesz. Ile kosztuje Cię praca na etacie? No bo praca na etacie w biurze, w firmie, w której jesteś obecnie, no to na pewno koszt dojazdu, ale policz również czas dojazdu. Co w tym czasie robisz, co mógłbyś robić w tym czasie, mając do dyspozycji cały dzień, który teraz jest pocięty na kawałki, bo dojeżdżasz do pracy, pracujesz, później wracasz do tej pracy i tak dalej. Oprócz tego, kiedy jeździmy do pracy, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że wydajemy. Ja kiedy pracowałam w Warszawie i dojeżdżałam do pracy, to wydawałam. Chodziłam po galeriach, wydawałam tam więcej pieniędzy, kupowałam lunche, kawki i mnóstwo innych pierdół, które na co dzień, kiedy pracuję w domu zdalnie z mojego biura, totalnie nie są mi potrzebne i właściwie nie mam takich sytuacji, że wydaję te pieniądze. Dlatego ważne jest, żeby policzyć tak naprawdę bardzo skrupulatnie w danym miesiącu, zapisywać na kartce lub w Excelu, w jakiejś aplikacji, ile konkretnie wydajesz. Jeżeli nie robisz takich zestawień tygodniowych, miesięcznych, to tak naprawdę nie zdajesz sobie sprawy z tego, ile faktycznie zarabiasz, a ile kosztuje Cię, jaki jest koszt tej Twojej pracy. Liczenie wydatków związanych z pracą to jedno, A druga sprawa to wydatki, które ponosisz każdego miesiąca, również nie zwracając na nie uwagi, albo wiedząc, że je ponosisz, ale właściwie nie wiesz po co. Kiedy ja zaczynałam pracę zdalną, pamiętam, że miałam trochę różnych rat i kredytów na sobie, bo to było mi potrzebne, to, to, jeszcze to, jakiś tam nowy sprzęt, jakieś nowe rzeczy do domu, czy chociażby samochód. Kiedy zaczęłam to mocniej analizować, okazało się, że wielu z tych rzeczy ja nie potrzebuję, albo pracując zdalnie, będąc jako freelancer, nie potrzebuję tego. Z drugiej strony oczywiście pojawiły się inne koszta, które musiałam ponieść czy zainwestować w coś, ale zwróć proszę uwagę na to, czego właściwie, wyobraź sobie, jakbyś pracował, pracowała już tak zdalnie w domu, nie musisz codziennie wyjeżdżać, czego nie potrzebujesz. Ja na przykład zrobiłam mocny research mojej garderoby i wyprzedałam wiele rzeczy. <laughs> Za to kupiłam aparat, który służył mi do pracy. Oprócz tego okazuje się, że zaczęłam wydawać mniej na benzynę, na wspomniane oczywiście jedzenie i lunche w pracy również, czy takie inne głupoty, które kupowałam na mieście, ale ważne jest, aby zdać sobie sprawę i spisać te wydatki, bo pracując jakby w domu zdalnie, wydajesz na jedne rzeczy mniej, na inne oczywiście troszeczkę więcej, ale w większości nie potrzebujesz tego na co dzień, czego w pracy zdalnej, przebywając na co dzień w dużym mieście, czy właśnie z ludźmi. Punkt drugi to zdanie sobie sprawy z tego, co mogę robić, na czym mogę zarabiać. Być może jesteś już na etacie i masz jakiś plan, na przykład chcesz coś tworzyć albo malować, czy właśnie robić jakieś rękodzieło, albo robić zdjęcia, czy jakieś inne usługi lub produkty wypuścić na rynek jako własna marka. Bardzo ważne jest, aby zbierać portfolio. Ja kiedy zaczynałam kilka lat temu prowadzić biznes, to moje portfolio właściwie zaczęłam budować jeszcze dalej. Jakieś 11 lat temu, kiedy stworzyłam bloga Patrycja Story, wcześniej była to Patrycja Fashion, i to było moje portfolio. Ja nauczyłam się tam obsługi WordPressa, przerabiania zdjęć, administracji strony i właściwie na tym na początku opierała się moja firma. To było moje portfolio. Ja wysyłałam komuś mojego bloga i pokazywałam, tam jest wszystko to, co tam jest, to ja to robię, ja to potrafię. I ważne, żeby w jakimś miejscu, nawet będąc jeszcze na etacie, właśnie zbierać to portfolio w jedno miejsce, czy to w jakiś folder na dysku Google, czy stworzyć jakąś prostą stronę, taką wizytówkę, nawet imienną, na której będzie wszystko zebrane. Oczywiście może to być CV, ale pamiętaj, że to taka praca freelancera, jeżeli ktoś będzie chciał jakby wynająć się do jakichś usług czy do jakiejś współpracy, to on nie będzie patrzył w CV. On potrzebuje namacalnego portfolio informacji, co zostało zrobione, czy może coś w rodzaju takiej oferty, prawda, którą możesz pokazać światu. Ważne jest również, aby zorientować się i zrobić taki research wśród konkurencji, powiedziałabym, czy osób, firm zajmujących się tym, co chcesz robić we własnej firmie, lub jeżeli nie ma tego obecnie na rynku polskim, to zrób research na rynku zagranicznym, lub jeżeli nie ma stricte czegoś identycznego na rynku, to zobacz, co podobnego robią ludzie. Jak sprzedają, jaką mają ofertę cenową, jak podzieloną, właśnie ile to kosztuje. Zobacz, ile kosztować Cię będą jakieś półprodukty, jeżeli będzie to jakieś rękodzieło, tworzenie produktu. Zrób bardzo konkretny research. On powinien zająć Ci kilka dni. Najlepiej zapisać to w Excelu, w różnych tabelach. Nawet jeżeli tego nie lubisz, to warto się jednak tego nauczyć i stworzyć to na początku, żeby później nie zaskoczyć się i nie pokazywać takich ofert mocno zaniżonych. Jest to jeden z błędów popełnianych przez początkujących freelancerów. Kolejnym krokiem jest stworzenie konkretnej oferty. Czy to w PDF-ie, Canva jest świetnym narzędziem do tego, czy to właśnie opisanie tego w Wordzie i zrobienie z tego właśnie też PDF-a, opisowo, graficzna, może nawet wideo oferta będzie kolejnym ważnym krokiem i co ważne, wysłanie tej oferty do przykładowych firm, które mogą być zainteresowane potencjalnie Twoim produktem lub usługą. To pozwoli Ci sprawdzić, jak inni reagują na właśnie taką ofertę cenowo-produktową, na nową osobę, z być może z mniejszym doświadczeniem niż obecne firmy, z którymi oni pracują, ale z może ciekawszym portfolio, z jakąś nową wizją kreatywną. Ja mam takie doświadczenia, że zawsze, kiedy tak naprawdę dobrze przygotowałam się z jakąś ofertą i wysłałam ją bezpośrednio, spersonalizowanie do firmy, to praktycznie w 80% otrzymywałam taki feedback i zgodę na współpracę. Naprawdę, to jest niesamowite, że takie dobre przygotowanie i wyjście z taką pasją, z taką dobrą energią do właśnie osób współpracujących, zaproponowanie takiej współpracy naprawdę owocuje i uwierz mi, mimo tak wielu firm, wielu konkurencji, wiele możliwości, każda nowo wchodząca firma, która dobrze przygotuje się, zrobi właśnie ten wcześniejszy research, ma szansę, żeby pokazać się na rynku. Pamiętaj o tym, aby przy każdym zrealizowanym już zleceniu, gdzie widzisz, że klient jest w euforii i jest zadowolony, poprosić właśnie o opinię, czy to na maila, czy gdzieś na wizytówce Google, jeżeli posiadasz jakieś konto, fanpage w internecie, a jeżeli nie, to poproś o taką pisaną, drukowaną opinię lub na Twojego maila, gdzie później tą opinię możesz wykorzystać jako screen do swoich ofert, czy właśnie na stronę internetową. Oprócz tego, przy okazji poproszenia o opinię, kiedy osoba, firma wystawi tą opinię, zapytaj o możliwość właśnie wykorzystania logo w swoich ofertach lub na stronie internetowej, a także zapytaj o rekomendacje. Każdy z nas zna przecież firmy, osoby, które mogą potrzebować podobnych usług lub produktów, dlatego warto zapytać ich, czy zostawić nawet taką otwartą furtkę i bramę za to, że w podziękowaniu, za to, że fajnie Wam się pracowało, powiedz, że jeżeli ktoś poleci Ci klienta, może uzyskać, nie wiem, jakieś tam gratis, czy jakąś formę wynagrodzenia w zamian za takie polecenie. Ja na samym początku w dużym stopniu bazowałam właśnie na takich rekomendacjach zadowolonych klientów. Mówi się, że największą formą reklamy jest właśnie ta droga pantoflowa i taki marketing szeptany, który właśnie potwierdzam, że jest bardzo skuteczną formą pozyskiwania klientów. Mam nadzieję, że ten film podobał Ci się. Dziękuję za obejrzenie i dotrwanie do końca. Napisz w komentarzu i podziel się, która z tych rad podobała Ci się najbardziej lub może o której z nich nie miałeś pojęcia, a okazała się bardzo istotna. Na moim blogu właśnie otwieram nową kategorię praca zdalna, dlatego będę wdzięczna za wszelkie sugestie co do tematów, które warto jest poruszyć. Będę dzieliła się oczywiście swoim doświadczeniem. Zapraszam Cię do przeczytania również wpisu na blogu, zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Pamiętaj, że najlepszy czas na działanie jest teraz. Jeżeli nic nie zmienisz, to samo się nie zmieni.